Ryby, jak się zarybia e, rzeki, to tak samo. Ryby się powolutku na brzegu oswaja z wodą, wyrównuje się temperaturę i później się wypuszcza do rzeki. Podobnie robimy z rakami. O, zobaczcie, jak zaczynają się ruszać już, już w skrzynkach. Już czują, już czują, że pójdą za chwilę do fajnego, dobrego środowiska. No dobrze. Pierwszą skrzyneczkę tutaj powoli na brzegu rozsypiemy i powolutku będziemy je powolutku, powolutku, powolutku one się będą nam rozchodziły.
Zobaczcie, jakie mają wszystkie raki, które tutaj są, dobrą kondycję fizyczną. Jeden w jeden. Wszystkie mają szczypczyki. O, i temu pomożemy. Pomachał.
Nie bój się. Topisz go. Na pewno.